Cześć, witam Was ponownie na naszym kanale. Dzisiaj, jak widzicie, mamy kilka kartonów do otworzenia. A dlaczego? A więc tak, jak na pewno już część z Was słyszała, zaangażowaliśmy się w projekt toru do driftu RC i dzięki uprzejmości firmy YATO mamy kilka kartoników, w których jest sprzęt, który nam pomoże w pracach na torze. Ale koniec gadania. Czas zajrzeć, co jest w pudełkach. A więc tak jak widzicie, mamy odkurzacz, który pozwoli nam utrzymać porządek na torze. Nade mną jest reflektor, który rozświetli ciemne wieczory. Dodatkowo wiertarka, która na pewno się przyda, aby powiesić jakieś banery bądź inne fajne rzeczy. Szlifierka, którą wyrównamy podłogę i przedłużacz, żebyśmy mieli się do czego podłączyć. Wszystko z bliska obejrzymy już na torze. Jak widzicie, jesteśmy już na torze. Przede mną stoją kartony, które stały na biurku. Za chwilę dobiorę się do lampy i ją na szybko zmontuję, żeby oświetliła nam resztę rzeczy. A więc tak. Pierwsza rzecz. Dobieramy się do kartonika z lampą. Tutaj mamy staty. Prosto, szybko i bezboleśnie. Tutaj mamy regulację. I tu mamy kolejną regulację. Na razie nie ma co wysoko podnosić, bo to jeszcze musimy przykręcić poprzeczkę. Zobaczcie, ile Teraz mnie już na pewno lepiej widzicie, bo lampa, powiem szczerze, no ładnie świeci. Także możemy zajrzeć do reszty pudełek. Może najpierw do wiertarki. Sobie odłożymy jedno na bok i zajrzymy, co mamy tutaj.
I zaglądamy do środka. Wiertareczka, proszę Państwa, na pewno nam się przyda do takich rzeczy jak powieszenie banerów, zamocowanie, może jakiejś półki, czegoś takiego. No i tak jak mówiłem wcześniej, tutaj mamy ogranicznik i rączkę, żeby łatwiej było nam tą wiertarką pracować. Wiertarka oczywiście jest udarowa, także bardzo fajny sprzęt.
Powiem Ci tak, ja wczoraj wróciłem o 23 do domu. Także jestem trochę.